Za nami Dzień Dziecka. W związku z tym postanowiliśmy sprawdzić, jak lokalne władze dbają o infrastrukturę dla najmłodszych. Odwiedziliśmy kilka miejscowości na terenie powiatu sulęcińskiego, gdzie krótko mówiąc buduje się dla dzieci. Zacznijmy więc od gminy Torzym, bo tam już zmodernizowano dwa place zabaw. Odwiedziliśmy jeden z nich z naszymi kamerami. Znajduje się w Bielicach.
Moim priorytetem już od samego początku pracy zawodowej było przywrócenie działalności placu zabaw, zmodernizowanie tych małych obiektów infrastruktury, które dają możliwość dzieciom spędzania czasu w sposób bardzo aktywny. Jest to takie działanie, które jest podprogowym działaniem, wyprowadzenie tych dzieci z domu, sprzed ekranów, sprzed telefonów, a mimo wszystko ta aktywność ruchowa jest potrzebna.
To bez wątpienia kolejny z już zmodernizowanych placów zabaw na terenie gminy Torzym znajduje się w Gądkowie. Jednak to nie koniec inwestycji w infrastrukturę dla młodych mieszkańców. O kolejnych, które powinny ruszyć już wkrótce, będziemy informować na bieżąco razem z panią burmistrz Eweliną Niwald-Brzuśnian. Przejdźmy zatem płynnie do Krzeszyc, gdzie za kadencji wójta Stanisława Peczkajtisa modernizacji po wielu latach doczekało się przedszkole gminne imienia Misia Uszatka. Placówka zupełnie zmieniła swoje oblicze. Wyremontowano m.in. sale dydaktyczne, gabinet logopedy i inne pomieszczenia. Znalazło się nawet miejsce na windę dla żywności transportowanej z kuchni, tak aby dzieciaczki miały zawsze na czas ciepły posiłek.
Najmłodsi to jest nasza przyszłość. No to musimy sobie na samym początku tutaj powiedzieć, że no, jeśli poprawiamy jakość życia mieszkańców poprzez chociaż zapewnienie takich usług dla mieszkańców, jaką jest opieka nad dziećmi, no jest to dla nas jeden z priorytetów. Udało nam się zrealizować tutaj to zadanie poprzez uzyskanie środków z Polskiego Ładu o wartości ponad 2 milionów złotych. Z tego chciałbym zaznaczyć, że akurat do tego przedszkola z budżetu gminy zostało dołożone ponad 1 milion złotych jako wkład własny.
W Krzeszycach, podobnie jak w Torzymiu, już planują kolejną budowę, która przysłuży się komfortowi naszych milusińskich. Ale o tym ponownie zastępca wójta pan Waldemar Konieczny.
Kolejnym planem, który będziemy realizować już w tym roku, wyłonionego wykonawcy mamy za ponad 2 miliony 100 tysięcy złotych, będzie budowa, w związku z oczekiwaniami też i mieszkańców, będzie budowa klubu dziecięcego w celu zapewnienia właśnie jak najlepszego warunków życiowych dla mieszkańców.
Na koniec zostawiliśmy Sulęcin. Jak to się mówi, last but not least. Chodzi o tamtejszy dom dziecka, który w niedługim czasie będzie termomodernizowany. To ważna inwestycja, bo w placówce obecnie przebywa 14 dzieci. Budynek wymaga remontu, bo jest przedwojenny, z końca lat 20. ubiegłego wieku.
Za sprawą tego właśnie wydarzenia stoi poprzedni i obecny zarząd. Dzięki otwartości poprzedniego zarządu, a także gotowości tego zarządu do realizacji tych potrzeb, stanie się bardzo ważna rzecz, czyli przebudowa domu dziecka wraz z termomodernizacją. Zostaną wymienione okna, drzwi, elewacja, a przede wszystkim dach, ponieważ on już wymaga gruntownego remontu.
Zapowiada się, że będzie ciepło i przytulnie. Skąd jednak udało się pozyskać pieniądze na ten projekt i ile to będzie kosztować?
Koszt tej termomodernizacji wraz z zagospodarowaniem terenu to 1 300 000 zł prawie.
Pieniądze udało się pozyskać jeszcze za poprzedniej kadencji, czyli poprzedniemu zarządowi. Jest to 500 tysięcy złotych z rządowego programu odbudowy zabytków. Kilkakrotnie musieliśmy powtarzać przetarg, bo też nie jest to łatwa materia, ten stary budynek, ale udało się. Musieliśmy dołożyć trochę pieniędzy, ale myślę, że warto, należy inwestować.
Zgadzamy się, w nasze dzieci zawsze warto i trzeba inwestować. I jak widać, lokalni samorządowcy są co do tego zgodni. A my, jak to my, realizacji tych inwestycji będziemy się bacznie przyglądać. Dla portalu Sulęcin24.pl Stanisław Czerczak.